Witajcie! Z tej strony Uluru! I w tym filmiku dzisiaj przerabiamy aż dwa pet shopy na jednym filmie. A dlaczego? Ponieważ jak już wspominałam na wcześniejszych filmach, zrobiła mi się bardzo, bardzo duża kolejka. Znaczy no nie aż taka duża, ale no wiecie, te oczekiwania i w ogóle, no to no wiecie jak to jest, ci, którzy u mnie przerabiali, albo ci, którzy kiedyś przerabiali, albo ci, którzy kiedyś u kogoś przerabiali, dobra, no nieważne, tak czy siak, ci, którzy mają jakby troszeczkę z przeróbkami coś związanego, to wiedzą, że to no z dnia na dzień się przeróbki nie zrobi. Dlatego robię dwa pet shopy naraz, żeby po prostu, no, żebyście nie czekali aż tak długo na przeróbki. I dzisiaj przerabiam pet shopa dla osoby, która wygrała w, y, u mnie w konkursie i ona wygrała pierwsze miejsce. I tutaj będziecie mieć pokazane, jak ma wyglądać ten efekt końcowy. Według mnie bardzo ładna praca, bardzo mi się podobała. Zajęła ona pierwsze miejsce, więc no gratuluję jeszcze raz. I jeszcze będziemy przerabiać jednego pet shopa. I jeszcze będę przerabiać taką shorthairkę, którą dostałam do przerobienia od bodajże Roxy L P S, ale mogę się mylić, więc jeśli się mylę, to bardzo przepraszam, ale po prostu ja już <laughs> troszeczkę nie nadążam z tymi wszystkimi. No i skoro już Wam pokazałam, jak będzie tamten jamnik wyglądać, no to już Wam pokażę, jak ta shorthairka będzie wyglądać. I tutaj mamy plan. Według mnie też bardzo fajny, bardzo pomysłowy. Kotek trzykolorowy z jakimś tutaj chyba diamencikiem na czole, z jakimś poderżniętym gardłem i z, no nie wiem. Ale faj, fajny pomysł. Tutaj ma jeszcze jakieś oko podrapane. No więc będzie się działo w przerabianiu. No i tutaj mamy jeszcze napisane na wszelki wypadek, jaki kolor gdzie. I osoby, które oglądają wszystkie moje filmiki, bo pewnie niektórzy tylko przeróbki oglądają, ale którzy oglądają wszystkie moje filmiki, no to wysłałam już Roxy paczkę od razu z, rzeca- z rzeczami. Było ich bardzo dużo, za co bardzo dziękuję. Między innymi też jeszcze pet shopy dostałam, za co naprawdę bardzo dziękuję, bo po prostu no... Cieszę się, że moja kolekcja pet shopów wciąż rośnie. Więc jeśli chcecie zobaczyć, jakie fajne rzeczy dostałam od Roxy, to oczywiście zapraszam na moje starsze filmiki. To tam znajdziecie, jak otwierałam paczuszkę od niej. No i pewnie tego pamiętacie jamnika. Ten jamnik występował w jak odróżnić podróbkę od oryginału jamników. Ja kiedyś go sobie zakupiłam, no ale po prostu nie mam co z nim teraz zrobić.
E, więc pomyślałam, że nie będę po prostu kupować kolejnego jamnika, tylko żeby przerobić dla osoby, która wygrała pierwsze miejsce, tylko po prostu już wezmę tego jamnika. No niestety jest czarny, więc będzie problem, no ale jakoś dam radę. No i muszę najpierw tą i tą, czy tego, tej, tego i tego pet shopa pomalować na biało. Tego na taki calusieńki biały, bo widzieliście. A tego na taki, nie musi być taki mocny biały, chodzi o to, żeby po prostu troszeczkę rozjaśnić ten czarny i dopiero później nałożę brązowy, żeby po prostu no, to szybciej poszło. A więc kolejny update i możecie zobaczyć, że już troszeczkę białą warstwą no, są pokryte te pet shopy. Ten jamnik i tak i tak ma mieć więcej, no najwięcej ma mieć brązowego, więc teraz będę go malować kolorem brązowym, a tą shorthairkę muszę do no tak zwanego czystego białego pomalować. Więc to będę jeszcze malować kilka, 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 kilka warstw, a tego jamnika teraz będę malować brązowym kolorem. Ok, a więc możecie zauważyć, że ten short hair już jest bardziej biały, tylko jak widzicie, no jeszcze potrzebuję kilku warstw. Więc jeśli chcecie, żebym wam przerobiła przeróbkę, to naprawdę wolałabym, żeby to był inny kolor niż biały, ponieważ e, po pierwsze byście, musi, musicie dłużej czekać, a po drugie ja muszę więcej nałożyć warstw. I, no, no i to właśnie też spowalnia właśnie proces produkcji przeróbki. A tutaj jamniczkę mamy już y, zrobioną. Niestety taki kolor brązowego wybrałam najbardziej podobny, jaki był tam na obrazku. Mam nadzieję, że jest ok i że no, się nie <laughs> obrazisz. E, Jezu, nie pamiętam niku, przepraszam bardzo. Ale <laughs> osoba z pierwszego miejsca, znaczy Cytrynko, która wygrała pierwsze miejsce. Mam nadzieję, że się nie obrazisz, że jest taki kolor. Ale uważam, że jest on chociaż troszeczkę podobny. I teraz użyję ciemnego niebieskiego na y, łapki, na te końcówki łapek. No i później zobaczymy, co dalej. A więc tutaj short hair jeszcze potrzebuje y, kilku warstw. Jak możecie zauważyć, jeszcze są takie lekkie prześwity, on teraz wysycha. A tutaj mamy jamniczkę, która ma już zrobione y, te, takie można powiedzieć, y, łapki, które są zamrożone. I jeszcze ogonek jest, tylko on ma być taki właśnie taki prosty, już bez takich, y, można powiedzieć, nie wiem jak to, takich górek. Tutaj jak widzicie jest jedna górka.
I na drugiej łapce też jest jedna górka, a z przodu y, te przednie łapki są zrobione y, na takie, <laughs> można powiedzieć, właśnie dwie górki. I teraz będę robić na tym uszku takie czarne kropeczki, jak ma jamniczek z Monopoly oraz czarny nosek, ponieważ y, z racji tego, że jest u mnie już ciemno, y, no i zaraz idę Lulu, <laughs> bo mam na jutro do szkoły, to już nie będę zaczynać yy, mieszać niebieskiego, ponieważ ogólnie ta będzie tak, że będzie ten jamnik w połowie niebieski, to musi być jasny niebieski, więc będę musiała troszeczkę zmieszać niebieski z białym, ale to się zrobi. I właśnie tak myślałam, żeby już coś jeszcze, wiecie, pchnąć do przodu, to zrobię te czarne elementy, czyli te kropki na uszku i nosek czarny i po prostu jutro, ewentualnie któregoś dnia, ponieważ, no wiecie, też mam szkołę i codziennie, no niestety nie spędzam czasu podczas szkoły mm, tutaj właśnie w pracowni, dlatego też po prostu ten czas robienia przeróbki się jeszcze przedłużył. Przedłuża niż, tak jak mówiłam, jak będzie w wakacje, więc najlepiej, żebyście mi wysłali przeróbki w wakacje. No dobra, no to zapraszam Was do kolejnego update'u. Okej, a teraz może troszeczkę Uluru porąbało, ale tak sobie pomyślałam, żeby no szybciej ten pet shop trafił do właścicielki. Właśnie Wam pokażę, yy, kurde, czekajcie. Nie wiem, czy widać, ale nosek jest już czarny zrobiony i kropki są na uszkach. Poczekajcie, może tak tutaj, o, widzicie? Kropki są i nosek jest już zrobiony. Ja właśnie jestem w trakcie robienia sobie paznokci, mogę Wam pokazać. Tak bardzo ładnie wyszło według mnie. Tak błyszcząco, takie sobie zrobiłam. No i jak tak malowałam, to kurde, przecież ten jamnik ma być w połowie tego samego koloru, tylko no nie błyszczącego. No i właśnie tak pomyślałam, że yy, wezmę yy, właśnie ten lakier hybrydowy. No i właśnie jak tutaj sobie teraz robię, tu możecie zobaczyć frezarkę, to właśnie dostałam Komikona Kitty, którego pewnie widzieliście we wcześniejszym filmiku. I sobie właśnie zrobiłam na wzór jego maski. Troszeczkę jest inny odcień niebieskiego, ale i tak, i tak według mnie bardzo no, podobny. No i Komikon Kitty sobie tutaj będzie patrzeć, jak ja tutaj robię. No i sobie właśnie pomyślałam, że zrobię to na niebiesko. Oczywiście ma być uszko białe, tylko ja nie mam lakieru hybrydowego białego, więc albo pożyczę od Tokio, bo Tokio ma, albo już po prostu pomaluję farbą akrylową. Ale ten niebieski tak tutaj to właśnie tą połowę zrobię na niebiesko hybrydą.
I właśnie taka jeszcze, taki jeszcze dodatek. Ten lakier jest świecący w ciemności, więc ten jamnik też będzie świecić w ciemności, więc bardzo fajnie. No mam nadzieję, że taki dodatek no, cy, cy, cytrynce, której, która dostanie ten, tego jamniczka, to się spodoba. No dobra, no to ja się już biorę za tego jamnika, bo ogólnie, <laughs> popatrzcie, to mam zrobione paznokcie, a tutaj nie mam, ogólnie mi się dwa połamały. No ale na szczęście kciuk jest ok, chociaż ten jest dłuższy. No ale dobra, <laughs> już nie będę mówić o swoich paznokciach, bo to nie o tym filmik. No, no i zacznę tego jamnika, no i później jak skończę tego jamnika, to, to zajmę się z, y, tą moją drugą ręką. Znaczy ja, jak skończę malować tą niebieską hybrydą. A teraz chciałabym wam pokazać jamniczkę. I ta jamniczka wygląda tako, i ogólnie tak z daleka wygląda nawet, jakby była oryginalna. Tutaj wam już pokazywałam, że kropki i nosek, tylko muszę tutaj jeszcze nosek poprawić. No i ogólnie tutaj yy, nie skupiałam się za bardzo, żeby, żeby pokryło ładnie uszko, ponieważ uszko ma być białe. Tylko tutaj się starałam. I według mnie fajnie wyszło. Takie właśnie jeszcze tak się świeci, więc takie właśnie lodowe. Mam nadzieję, że nie będzie tylko problemu z malowaniem oka, ale raczej nie powinno być. I zapomniałam, że ma jeszcze być tułów, więc tak sobie już po, po prostu postanowiłam, że najpierw pomaluję, dokończę tutaj te uszko, zrobię oczka i dopiero po oczkach już zrobię tą właśnie ostatnią część tutaj, te zamrożone. No, no i mogę wam pokazać, że już zrobiłam <laughs> paznokcie do drugiej rączce. To niestety są krótkie, ale też nie wyglądają najgorzej i po prostu, zobaczcie, nawet lewą ręką <laughs> nie wyszłam poza ten, poza linię aż tak. A ja jestem y, praworęczna, a robiłam prawą rękę lewą ręką. No, więc się bardzo cieszę. No i tak, no ja u tego shorthaira będę robić cały czas biały, białą warstwę. A u tego, u tej jamniczki zacznę teraz właśnie robić białe uszko. A więc tak, shorthair jest już bielusieńki, więc będę zaczynać robić łatki. Prawdopodobnie wezmę szare łatki, bo ogólnie będą szare i brązowe. Ale skoro jest niedziela u mnie i mam dużo czasu, więc wykorzystam to i po prostu no, zmieszam kolory i y, postaram się y, wszystkie łatki w, no, w jeden <laughs> dzień zrobić, żeby później, wiecie, y, żeby był ten sam szary kolor. Co do jamnika, jeszcze są prześwity na tym białym i będę musiała ogólnie tutaj później jakoś postarać się wyrównać, <laughs> ponieważ jest trochę ciężko wyrównać kolory. Tutaj, czekajcie, bo ostrość. No ale widzicie, że jest troszeczkę nierówne, ale ja to postaram się wyrównać i myślę, że będzie dobrze. Więc u tego jamnika nakładam kolejną białą warstwę, a u shorthaira zajmuję się szarym kolorem.
Ok, a więc short hair wygląda tak. Zrobiłam szare punkty. Niestety tutaj mi się troszeczkę <laughs> farba kapnęła i też troszeczkę na ogonku, ale zrobię to dopiero później, bo znając życie to będzie jeszcze więcej pewnie takich no pomyłek i no, no wiecie no. Osoby, które malują, to wiedzą pewnie. No ale ogólnie te części szare są zrobione. Może wygląda to w kamerze na czarne, ale jest to szary. I ogólnie zrobiłam takie serduszko. <laughs> Mam nadzieję, że się ucieszy. Yy, Roxy. Chyba Roxy. Jejku, przepraszam. Yy, mam nadzieję, że się ucieszy, bo ogólnie yy, było tak tylko narysowane, że tutaj po prostu są takie dwa wypukłe yy, plamki, ale tak to nie pokazała, więc zrobiłam serduszko. Więc taka fajna niespodzianka, myślę, że będzie. I teraz yy, ten short hair będzie mieć jeszcze parę plamek, tylko już nie koloru szarego, tylko takiego jasnego toffee. I ja mam dwa takie yy, kolory, więc jakiś z tych użyję, tylko jeszcze nie wiem, które w sumie. Muszę zobaczyć, który jest troszeczkę bardziej ciemniejszy, bo potrzebuję troszeczkę ciemniejszego. Ale myślę, że nawet jak nie będzie ciemniejszy, tylko będzie taki jak tutaj jest na opakowaniu, to myślę, że też będzie ok. Ok, a więc jak już możecie zobaczyć, no to short hairka ma już te elementy szare i już jest ok. Będę teraz robić czerwone elementy. Co do jamniczki, to zrobiłam śnieżynki, ale jak widzicie, troszeczkę są nierówne. Robiłam yy, wykałaczką i coś mi nie wyszło, ale starałam się. Więc teraz będę yy, robić tą białym kolorem, będę ładnie przywracać do normalnego stanu śnieżynki. Ok, a więc u jamniczki yy, robię jeszcze te śnieżynki, ale nie będę Wam pokazywać, jak na razie wyglądają. Yy, tutaj u shorthairki zrobiłam oko niebieskie i czerwone i ogólnie tutaj taka kreska ma być. I tutaj zrobiłam jeszcze na szyi, yy, no jak to się nazywa? Nie pamiętam, tak, nie wiem, się to jest tak, z takim podrżniętym gardłem, no. No i teraz pozostało zrobić te czarne i czarny nosek. A więc witam Was w kolejnym update'cie. Tutaj jak widzicie już u shorthairki są zmiany. Zrobiłam jej taką kreskę i tęczówkę czerwoną oraz tutaj niebieską i po bokach jeszcze ma takie rzęsy. I będę robić kropki. A i jeszcze, nie wiem czy widzieliście, ma na szyi zrobione e, takie no jakby zszyte, nie wiem, Nie wiem, jak to <laughs> powiedzieć. Także yy, zrobię jej zaraz kropki, tylko niech to wyschnie i short hair będzie już gotowy. Co do jamniczki, no to jeszcze się staram z tymi yy, śnieżynkami. Muszę jeszcze po prostu nad tą bardziej popracować, bo to myślę, że w sumie fajnie wyszła. I później się zajmę oczami i jak się zajmę oczami, to też już no skończę. A więc chciałam już powiedzieć, że efekt końcowy ten short hairki wygląda tak o i według mnie wygląda bardzo, bardzo ładnie. Ja Wam tak pokażę. Według mnie wyszło bardzo, bardzo słodko i mam nadzieję, że się spodoba właścicielce. No i teraz nic innego nie pozostało, żeby dokończyć tego pet shopa. Ja już tutaj te śnieżynki zrobiłam i myślę, że fajnie wyszły. Więc teraz zostało mi zrobienie tylko oczu i figurka będzie już gotowa. A tą shorthairkę właśnie prawdopodobnie już jutro będę wysyłać. A więc skończyłam tę jamniczkę i wygląda ona tak. Od razu Was bardzo, bardzo przepraszam za tło, ale niestety... Oj, nie dzwoń tu. Mm, no niestety nagrywam to teraz <laughs> podczas lekcji, znaczy na przerwie. I pisałam sprawdzian i jestem bardzo głodna, bo po prostu ja czekałam czterdzieści pięć minut, a nawet więcej, żeby to zjeść, a po prostu się tak trzęsłam już po prostu no, z głodu. I jeszcze miałam stres, bo pisałam y, z chemii sprawdzian. I ogólnie wam coś pokażę. Przepraszam Was bardzo, jestem trochę zestresowana. Jak widzicie, mam tutaj troszeczkę taki bałagan. No i ogólnie ta kartka była tam zakopana i ja ją tak mocno, no, pociągnęłam i się, no, rozerwała. A szukałam podobnych zadań, żeby się wzorować na tym i sprawdzić, czy dobrze. No więc ogólnie, no nie polecam się aż tak śpieszyć, ale udało mi się. <laughs> Zostały mi dwie minuty do końca czasu, ale zrobiłam to. Znaczy to nie są te zadania, to, to, to robiłam w szkole. No, a tu, tutaj mam ładnie te zadania przepisane. I mi się udało, na szczęście jestem szczęśliwa. Dobra, ale teraz się nie zajmujmy tym, bo mi zaraz już się matematyka zaczyna. Więc chciałam Wam pokazać, że tak wygląda ta jamniczka. No według mnie bardzo ładnie wyszła. Jak mogliście zauważyć, tutaj już jej dorobiłam. Ten, tą końcówkę tutaj ładnie już ogarnęłam te śnieżynki, ogólnie już ją ogarnęłam i będę ją wysyłać. No i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. No i do usłyszenia. Pa, pa!